Szanowni Państwo, dobry wieczór. Jest mi niezwykle przyjemnie, że mogę połączyć się z Wami po to, aby przekazać pewną bardzo ważną dla nas wszystkich informację. Moja żona mówi, że z tym obrusem, z tą lampką, piórami i garniturem wyglądam, jakbym próbował wygłosić orędzie prezydenckie. Dlatego pozwólcie, że spuszczę trochę z tonu, wyciągnę na stół flaszkę i powiem Wam, po co ja tutaj w ogóle przyszedłem. Moi drodzy, w 2020 roku chciałbym życzyć Wam wszelkiej pomyślności. Niech zrealizują się Wasze najskrytsze marzenia. Chciałbym, abyście osiągnęli wszystkie swoje cele i pamiętali o tym, że żyjemy tylko raz i życie trzeba doceniać. Pamiętajcie o tym, aby umieć żyć, umieć się cieszyć tym, co życie niesie. Pamiętajcie też o tym, że rozwój leży u podstaw czerpania przyjemności z życia, dlatego poznawajcie nowe obszary życia. I nie mówię tu tylko o tym, aby wiedzieć więcej o whisky, czy o tym, jak wiązać krawat i nosić marynarkę. Bądźcie głodni życia, głodni wiedzy i miejcie do tego życia dystans. Tego życzę Wam w roku 2020, jednocześnie bardzo serdecznie dziękując Wam za to, że jesteście. To dzięki Wam za każdym razem, kiedy chcę powiedzieć coś światu o whisky, o ubraniach, czy o czymkolwiek innym, co wiąże się z życiem współczesnego mężczyzny, wiem, że mogę na Was liczyć i że będziecie. To naprawdę niezwykłe uczucie, które przepełnia mnie wdzięcznością i przepełnia mnie poczuciem, że tworzymy razem coś wyjątkowego. Serdeczne pozdrowienia i podziękowania kieruję także do grupy Klika Dzika, gdzie dziki i sarenki codziennie spotykają się, aby dyskutować o stylu życia współczesnego mężczyzny. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że wspieracie mnie i za to, że sprawiacie, że nasza działalność jest tak niezwykła. Pozdrowienia dla wszystkich na fejsie, dla wszystkich na YouTubie, dla wszystkich na Instagramie, dla wszystkich, którzy przychodzą na degustację, dla wszystkich, którzy wpadają do Miler Menswear, do Miler Spirits, dokonują zakupów i wspierają moją działalność. Moi drodzy, razem tworzymy historię i bardzo Wam za to dziękuję, mając nadzieję, że w roku 2020 dopiszemy nowe rozdziały, a w tle słyszycie kwilenie mojej córki, co bez wątpienia dla mnie jest nowym rozdziałem, nowym wyzwaniem, wielką radością i sprawia, że rok 2020 bez wątpienia będzie zapamiętany na zawsze. Bardzo serdecznie dziękuję, piję Wasze zdrowie i nie mogę doczekać się, aż zobaczymy się znowu. Wszystkiego dobrego!